Test Adamusowego mafa, zbudowanego z bas refleksu, ulepiony z gówna i mchu. Normalnie przepływka jest wklejona tutaj w tą rurkę z mafa, mocno skręcone na opasce, lewego powietrza nie ma. Tutaj na to nie patrzcie, bo kostki też nie mam. No ale z pedalskiego mafa seryjnego FI 50 przeszłem na 75 mm. Ta rurka ma 75 mm. No i tak naprawdę no silnik chodzi, nie ma żadnych zawahań. Elegancko reaguje na dodanie gazu. Obroty nominalne. Tutaj niecałe 900 pyka sobie bez żadnego falowania. Co ciekawe, trochę zmienił się dźwięk z wydechu. Usmolone wszystko jak małpia dupa, ale tym się nie przejmujemy. No i zaraz zrobimy test podczas jazdy. Ja sobie już wcześniej trochę pojeździłem, także wiem, że efekt jakiś jest z tego. Całkiem fajny. No ale wam też pokażę. Nie ma żadnego problemu z płynnością. Nawet bym powiedział, że z niskich obrotów się lepiej zbiera. Jest taki bardziej elastyczny. Mój prywatny odcinek testowy niestety jest pokryty dziurami, więc będzie trząsło. Ale coś tam nagramy, zobaczymy. Pierdolone dziury, kurwa mać. No, obrotki elegancko, nic nie faluje. Jest na razie wersja testowa, sobie się pobawię tym troszkę. W wolnym czasie to zrobię coś porządniejszego. Duży ruch, także gówno potestujemy. Na moim odcinku prywatnym zaznaczam. No ale co, nic nie buja. To jest test teraz na gazie. Bo wiem, że gaz mam troszkę wyżej zestrojony na aferze. A co się z benzyną dzieje, to nie wiem. W weekend może będę sprawdzał, jak to tam z parametrami. Tak to jeździ. Na razie.